Siemaneczko, witam serdecznie w kolejnym odcinku Football Managera dwa tysiące dwudziestego czwartego w karierze od zera do trenera. Kontynuuję klubem Legią Warszawa. Dzisiaj dwa kolejne mecze w Ekstraklasie. Pierwszy z nich Piast, słuchajcie, Piast Gliwice i to będzie mecz wyjazdowy i później mecz u siebie, czyli w domu z Górnikiem Zabrze. Te zespoły klasują się na dziewiątym i dziesiątym miejscu w tabeli Ekstraklasy. Ostatnio e, widzieliście mecze, no i tutaj udało mi się wygrać, dlatego w tym momencie zajmuję pierwszą pozycję. E, to będzie ważne, bo tutaj będą kwalifikacje do Ligi Mistrzów, a tam są naprawdę pieniądze. Dobra, co do taktyki, słuchajcie, e, kupiłem nowego zawodnika, ściągnąłem go. To jest Olivier Fobasam, Niemiec, dwudziestoletni, młodziutki, na środek obrony. I dzisiaj go w pierwszym meczu od razu wystawię w wyjściowym składzie. On dopiero przyszedł, ale słuchajcie, tak naprawdę musi się zacząć ogrywać. Młodzi zawodnicy szybko te statystyki, jeśli mają jakieś predyspozycje, powinni w miarę szybko osiągać. Więc ten zawodnik akurat nie ma tutaj żadnej twarzy, <laughs> jest takim no-name'em trochę. Będzie dzisiaj występował w pierwszym składzie. No to co, zapraszam Was na pierwszy mecz wyjazdowy z Piastem Gliwice, który jest w dziesiątej pozycji. Na dziesiątej pozycji jest to Stadion Miejski w Gliwicach imienia Piotra Wieczorka. Będzie niestety deszcz, dwadzieścia trzy stopnie. A menadżerem jest Aleksander Wukowicz, pewnie Wam znany. No więc idziemy do meczu. No i przyjechaliśmy do Gliwic, moi drodzy. Wyjściowe jedenastki dwóch zespołów. Tak jak Wam mówiłem, przewidywany był deszcz. Przelotny, co prawda, dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza, godzina osiemnasta. Startujemy. Malutki stadionik, o, malutki, wcale nie taki mały. I zaczynamy. Zaczynamy. Czyżby już był rzut wolny? Nie, myślałem, że już żółta kartka poleci. Na szczęście nie. Jak zwykle kluczowe sytuacje będą pokazywane, więc tylko trzeba oczekiwać i sprawdzać statystykę, co tu się dzieje. Na razie, na razie nic. A styl gry ofensywny. Tutaj chcę przycisnąć Piast. Już żółta kartka. Jakub Holoubek z Piasta Gliwice. Obrońca lewy.
Pankow siedem zero widzę, ocena. Na razie powiem wam tak, dwa strzały, dwa celne. Nie były one nam pokazane, ale teraz coś się dzieje. Pyrka. Jurgen, Eltim, Jędrzejczyk. Lewa strona, Baku. Aj, błąd, błąd w podaniu. Ale teraz może kontra pójdzie. Baku. Dobrze, do Perharta. Josue. Do środka, Baku. I... <laughs> I nic. Ale idzie znowu kontra z drugiej strony. Dobra, zdążył Gildias. <laughs> Czyżby to była ta kluczowa? Może to jeszcze nie ta, nie ta sytuacja. Jeszcze może nie ta sytuacja. Może będzie jeszcze jedna. Oddana, zakończona strzałem może. Jest! Bramka! Luziao! <laughs> Słuchajcie. To jest ten zawodnik, którego również ściągnąłem do zespołu. E, chyba z odcinek, chyba bardziej dwa odcinki do tyłu gdzieś mi się wydaje. Tak, i jest też nowy, tak jak wam pokazywałem, środkowy obrońca Niemiec, który dzisiaj również bierze udział w tym meczu. No to jeden do zera jest, bardzo ładnie. Patrzę też, będę raz obserwował tego Fobsana, Pankow, on tutaj ładnie gra. O, to jest właśnie o, ten Fobasan. Gildiasz. Josue. Dobra, Jurgen, El-Team. Aj, od razu chciał, myślałem, że poda do kolegi i będzie sytuacja groźniejsza niż takie oddanie strzału prosto w ręce. No ale rzut rożny. Nie, nie prosto. W łapki. Ale dobrze, jest atak, pięć strzałów, Piast zero. Także tutaj no przygniatająca różnica. Luziao strzelał, to jest chyba Brazylijczyk, jeśli dobrze pamiętam. No i Fobasan wybija piłkę. Luziao dzisiaj jest w formie, widać. Gildias, dobra. Dośrodkowuje. I kto zbierze piłkę? Pankow zbiera piłkę. Aj, już było blisko. Jeszcze coś się dzieje. Jeszcze coś się dzieje. Aj, bardzo ładnie dzisiaj, bardzo ładnie. Baku? Chyba odda strzał. A nie, nie, poczeka. Jeszcze. Aj, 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 bardzo ładnie. <laughs> Dobrze, kleją się akcje, kleją się akcje. O to chodzi. E, trener jest zadowolony, jak się takie rzeczy dzieją. Josue bardzo ładnie i asysta. I teraz właśnie przy dośrodkowaniu jeszcze piłkę wybił głową.
Ale dał sobie niestety, dał się ograć. Dał się ograć, ale jest dzisiaj, jest dzisiaj w formie, trzeba powiedzieć. Co prawda ten jedna strata, taka bezpośrednia, Luziao. Mimo wszystko trzyma formę yy, dzisiaj. O, Josue chciał się przepchnąć przez dwóch obrońców. Ciężko było, to było widać. O, i dzisiaj znowu, o, teraz wyłuskał akurat. Akurat Gildiasz. Dobra, Baku. To jest jego strona. Josue, ale słupek, kurde. Chciał chyba zaskoczyć bardziej tym strzałem, ale się dzieje, się dzieje. A się dzieje, się dzieje, pięknie. I tutaj ratował sytuację obrońca, wybijając piłkę poza, poza linię bramkową. Teraz bez, bez problemu. Ale dobrze, strzały idą równo. Pierwsza połowa meczu była taka troszkę niebrawa. I Josue przy piłce. Prosto w mur. No i kolejny rzut rożny. Stały fragment gry. Mój zespół nie jest mocny w tych akurat elemencie, ale czasami coś tam się uda. Żółta kartka Makanan Baku, niestety, ale kluczowe dwie sytuacje. Josue miał trzy nawet. Bardzo ładnie. jeden do zera, aczkolwiek trzeba wzmocnić te strzały jeszcze. Druga połowa bez zmian. Na razie bez zmian. My rozpoczynamy drugi mecz wyjazdowy, ale właśnie często są te piłki niestety niedokładne. Tutaj wtedy następuje strata, a te, każda strata może się niestety skończyć utratą bramki, wiadomo. Pankow siedem dwa, obserwuję tego Fobasama, Luziao siedem i cztery, chyba najlepiej, najlepiej, zanim jest Josue siedem i trzy. Jędrzejczyk dzisiaj bardzo słabo wypada, sześć sześć, ale również Wszołek też słabiutko. Myślę, że Wszołka można by było zmienić, dlatego spauzuję grę. Dwie zmiany będą, czyli zdjąłem Perharta i zdjąłem Wszołka. On dzisiaj y, jakiś słabiutki mecz rozgrywa, niestety. Oj, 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 ale Tobiasz bez problemu tą piłkę wyłapuje. E, coś dzisiaj Wszołek, on czasami naprawdę ma dobry mecz, lata po tym swoim prawym skrzydle naprawdę bardzo ładnie. Dzisiaj słabiutki meczyk rozgrywa, więc został zdjęty. I również Perkart, ale teraz do i brama. Strata, trzecie trafienie, jeden jeden, wyrównany gol. Ale jeszcze jest, będzie weryfikacja przez bram. Gol jest nieuznany, na szczęście był na e, spalonym, jeszcze będzie powtórka tego spalonego. O, i tu w tym miejscu wybiega, wybiega przed obrońców i na szczęście nie jestem ukarany. Tobiasz od bramki.
Na Mariana Baku, dobra, Gil Dias. Kapustka dzisiaj wszedł za Wszołka. On ostatnie noty miał całkiem ładne. Do wysoko dośrodkowuje, ale niestety nikt tej piłki nie zabrał. Kędzior e, leci stroną. Dobra, aby tylko mu przejąć piłkę, bo się tutaj zespół... Ajajajajaj, teraz nie groźnie i niestety teraz już jest gol. Tom Hartley. jeden jeden. No ta, ta sytuacja się zemściła. Tutaj brak... E, Pankow próbował, ale środkowi obrońcy no słabiutko, słabiutko bardzo. Brak e, ataku na tą piłkę, na zawodnika. No trzeba po prostu strzelić jedną więcej i to będzie... No ale właśnie, piłek się nie zbiera i to... Jeszcze Jurgen. Dobra, Gil Dias. Ej, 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 ej. Rzut rożny. Za dużo sytuacji niestety nie zostały zakończone bramką, chociaż tych strzałów widziałem w statystykach jest dużo. Już jest siedemdziesiąta minuta. Jeszcze Baku, ale gdzie on ją dogrywa? Do środka bardziej. jedenaście strzałów e, ogólnie, ale sześć celnych i tylko jedna bramka. To jest zbyt za mało. siedemdziesiąta piąta minuta. No trzeba, tu po prostu trzeba strzelić. No i widzicie, i tu są gdzieś te piłki odbite. No, jest tych rzutów rożnych bardzo dużo. Niestety są słabo wykorzystywane przez mój zespół. Albo piłka leci prosto na, na bramkarza, albo leci za daleko. Ale są już trzy żółte kartki po stronie Piasta Gliwice. U mnie tylko jedna. Marian Baku, tak się widzę, na granicy siódemki mieści. Luziao zawodnikiem meczu na razie jest, chociaż Gil Dias dorównuje. No i niestety chyba jeden punkcik będzie tylko. Kolejne bramki tutaj, kolejne strzały były, ale niestety, tak, jeden jeden. Mecz wyjazdowy, jeden tylko punkt, bardzo słabo. Spodziewałem się tu wygranej, nie ukrywam, więc jestem zawiedziony. Jestem zawiedziony tym meczem. Tutaj powinien być, tu powinien być po prostu zwycięstwo. Poszła krytyka z mojej strony, słuchajcie, tu nie mogło być inaczej. Na razie jestem pierwszy, ale coś obawiam się, że albo Raków, albo Widzew tutaj wskoczy na miejsce, chociaż już Śląsk się zbliża. Moi drodzy, drugi mecz dzisiejszego odcinka to mecz właśnie u siebie na stadionie Legii.
Z Górnikiem Zabrze i mamy dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza, siedemnasta trzydzieści. Wyjściowe składy, troszkę u mnie zmian. Bartosz Slisz wchodzi na środek, Blaž Kramer będzie dzisiaj atakował napastnikiem i obrona zostaje ta sama. Wszołek tam się troszkę awanturował. O, Łukasz Podolski będzie grał. O, proszę bardzo, w Górniku na prawym skrzydle. No, ciekawe, ciekawe. Jestem ciekawy, jak Łukasz Podolski dzisiaj zagra w tym meczu. Tu jakiegoś Japończyka wiemy, mamy Jakota. Jestem ciekawy, jestem ciekawy tego meczu. Będę atakował Górnika na swoim stadionie i właśnie ten Japończyk Jakota. Będę chciał zobaczyć, jak dzisiaj będzie grał również Łukasz Podolski, który ma teraz piłkę. Doświadczony przecież zawodnik, każdego zna, był reprezentantem Niemiec. Później wrócił do Polski i teraz zobaczymy, jakie sytuacje kluczowe w tym oto meczu będą się pojawiały. Górnik już pierwszy strzał oddał. Bartosz Slisz, Luziao wypuścił sobie piłkę, ale teraz strata na, na szczęście Wszołek. Wszołek do środka i Bartosz Slisz, ajajajajaj, Legia złapała swój rytm, tutaj są komentarze. Bartosz Slisz i ręka Wszołek, a to jednak Wszołek. <laughs> Dobra, myślałem, że to jest karny dla mnie, ale to Wszołek dotknął ręką piłki. Josue jeszcze, Marian Baku, ale piłka odbita, dana interwencja, czyżby on faktycznie bronił? No chyba. Bram, jeszcze raz, dośrodkowanie na dłuższą piłeczkę, ale Japończyk Jakota, no i wybił out, wybił out, został osaczony. Dobra, idą akcje, słuchajcie, idą akcje, teraz aby tylko to zakuć w brameczkę, przekuć to w brameczkę. No ładnie, dobra, Kramer się obrócił, a jeszcze Wszołek może dojdzie, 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 aby nie stracił. Pankow do środka, obrót, obrót, no troszkę dalekie te piłki, nie wiadomo co z tym zrobić. I huknął, huknął, ale niecelnie. A trzy już celne strzały, dobrze. No na razie, na razie najlepszy jest <laughs> bramkarz Górnika, siedem i dwie dziesiąte nota. Kolejna akcja, dwudziesta druga minuta meczu. No i teraz Japończyk Jakota, Krawczyk do przerzut i kurde, piękny strzał z pierwszej piłki. Mógł zaskoczyć Tobiasza, ale na szczęście nie był celny. Wybicie, no i znowu, ajajajajaj, dobra.
Slisz do środka, do tyłu. Fobasan drugi dzisiaj mecz gra. To jest, on się dopiero uczy. Wszołek do środka i było blisko. Była rozmowa z Wszołkiem, e, czyż nie potrzebuje pomocy, ale mówił, że nie. Chyba zostałem, został troszkę zmotywowany. I już było blisko, znowu kurde, piłka w czubkach palców. Kolejny rzut rożny. Bartosz Slisz. Znowu piłka odbita. Jeszcze zbierają. Ajajaj, jak tutaj idą strzały, ale cały czas, cały czas gdzieś ta piłka niefortunnie się odbija. E, dobrze, no to da, pokaż, pokaż, pokaż. No ale dobrze bije te piłki przynajmniej. No ale teraz ten Japończyk Jakota, właśnie na niego zwróciłem uwagę. Naprawdę, naprawdę nieźle się tu prezentuje. Chyba najlepiej, chyba prawie najlepiej z całego zespołu. U mnie Paweł Wszołek dzisiaj właśnie notuje dobre oceny. Gdzieś tam się pojawia przy tych piłkach. Jędrzejczyk. Iluzja, o, ale mocna piłka była, bardzo ładnie strzelona. Bramkarz wybił ją. Slisz. Jeszcze Pankow. Ale tutaj ładnie zbiera Josue, dobrze. Obrót Slisza, jeszcze do Pankowa i Josue. Ajajaj, tam niewiele brakowało. trzydziesta druga minuta. Ale są, są kluczowe sytuacje. Wszołek się pokazuje. To najważniejsze. Bo rozmowa dała efekt. Cały czas wrzutki idą, strzały idą. No już jest trzy strzały celne. Na bramka dziesięć niecelni, niecelnych strzałów. Więc jak gdyby ofensywa idzie, ale no Basa nie wie, co z tym zrobić. Odegrał do tyłu. Gramy, gramy, panowie. Na razie atak pozycyjny w sumie. A, a, o, i tutaj by była strata, ale zrehabilitował się Wszołek, dobrze. Do środka, tutaj troszkę wolnego pola. Ale ładnie przepuszczenie baku. I huknął, ale, ale jednak rzut rożny, dobra. Czyli się gdzieś ta piłka jeszcze odbiła. trzydziesta szósta minuta meczu. Czekamy na pierwszą bramkę. A przynajmniej ja czekam. I piłka wychodzi na końcową, czyli kolejny rzut rożny. Jezus, to jest już chyba dziesiąty. Josue. Aj, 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 aj. I nic z tego nie wynikło. Tobiasz, pewnie będzie długa piłka, on gra długie. Niestety one są czasami właśnie niecelne. Lepiej by było wybijać piłkę krótko, bo wtedy przynajmniej jest szansa, że będzie celnie. Ale tutaj błąd Pankowa, strata. Daniel Peczo, strata Pankowa. Yy, bawił się, po prostu się bawił. Wybił tą piłkę, ale wyłożył właśnie no, chyba skrzydłowemu Pacheco.
O, o, tutaj, o, i, i tu, no tak, to był ten błąd. Strata jeden do zera dla Górnika. No niestety, błędy indywidualne się mszczą, pomimo tego, że masz dużo oddanych strzałów, to niestety, ale one właśnie te powodują straty, czasami nieodwracalne już na zasadzie nie do odrobienia, chociaż się możesz starać, ale i tak mecz jest wtedy już przegrany. Trzeba strzelić po prostu, trzeba strzelić bramkę, to jest jedyne wyjście. Luziao, mi się on podoba. Brazylijczyk, ale teraz stracił piłkę jeszcze. Ajajku, co tu się dzieje? Piękna sytuacja była niestety znowu nie wykończona akcją. siedem i cztery ten bramkarz Sztormik ma, naprawdę bardzo ładnie dzisiaj broni. trzydziestolatek. Boris Sekulić, Słowak, też na obronie działa ładnie. Na razie bez zmian. Nie idzie dobrze, jest strata. Baku dzisiaj bardzo słabo i on będzie do zmiany. Dzisiaj tylko sześć i dwa, dzisiaj lewa strona kuleje znowu. Ostatnio prawa, dzisiaj lewa. Marian Bakunowy i jeszcze strata piłki, tak. To wszystko niestety ma kluczowa sytuacja. Ale nie pojawia się dzisiaj właśnie Łukasz Podolski, bardzo słabo. Mało go było tu widać przy tym skrzydle. Oj, wślizg będzie czerwona. Oliwier Fobasam. Muszę tutaj zmienić korektę. Dokonać korekty. Dwie zmiany dokonałem. Czerwona kartka dla mojego zawodnika. Podolski! No, Podolski teraz się pojawił. I znowu Tobiasz broni piłkę. No i zaczynamy, słuchajcie, przechodzić w tryb. Muszę teraz zmienić na standardową opcję grania. To ofensywa już była, ale nie przy tylu zawodnikach. No i widzicie, co tu się dzieje. Rzut kolejny rożny. Wprowadziłem dwóch nowych zawodników. Marko Burcz na środek obrony jako drugi środkowy obrońca. I znowu te piłki, widzicie, teraz jest kontrofensywa przez Górnika, który i tak wykorzystał. Fobasam zszedł ze słabiutką notą. I na lewą, na lewe skrzydło Patryk Kuhn. Aj, Tobiasz broni. Kolejna fantastyczna interwencja.
Nie przewidywałem tego meczu w ten sposób, że to my się teraz będziemy bronić. Kacper Tobiasz łapie siedem i dwa. Paweł Wszołek dzisiaj nawet nieźle. Chciałem zdjąć Bartka Slisza, niestety nie chciałem, ale go musiałem zdjąć. Miał kluczowe sytuacje. Artur Jędrzejczyk, jak widać, też. No i sytuacja zaczyna się odwracać niestety. siedemdziesiąta minuta meczu. Sprawdzamy kondycję. E, widzę, że w kondycyjnie tutaj słabo jest Pankow, więc też tutaj dokonam zaraz zmiany. Ale patrzymy, co tu się dzieje i... Szczęście, szczęście na razie. Będzie zmiana. Kolejna akcja po stronie... No i teraz może kontratak. Josue. Patryk Kun. Wszedł świeży, może teraz coś zdziała. Dobra, dobra, wyciągnij, wyciągnij tą piłeczkę. Gildiasz i kurde, niewiele brakowało. Jeszcze jest zmiana w ich zespole, teraz może. Jeszcze Takani Uchino wszedł za Pankowa, który już słabiutko sobie tam wszedł. No, zgrana piłka, Josue, ale niestety jest spalony. siedemdziesiąta siódma minuta meczu. Kacper Tobiasz, <laughs> na razie zawodnik meczu. To nie o to chodziło. Chodziło o to, teraz trzeba chociaż wyrównać. Chociaż to wyrównać. A były sytuacje, no i teraz jeszcze Wszołek. Strzelał główką. Josue. No i cały czas gdzieś ta piłka się ociera o tą bramkę. I w statystykach nawet to nieźle wygląda. I co z tego, jak w wyniku niestety to nie wygląda. Parę minut meczu zostało dosłownie. Znowu kolejna szansa dla akurat zespołu z Górnika. Yy, Zabrza. Nie, teraz Tobiasz wybija piłkę długą, długą. Kto to zbierze? Środek zebrał. Jędrzejczyk ma za zadanie zabezpieczać środek, no i złe podanie, chociaż pomysł był dobry, wykonanie słabe. I zobaczcie, co się dzieje. Aj, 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 rzut wolny. Jest spalony był. Jeszcze dodatkowo był spalony. osiemdziesiąta siódma minuta. Ucino. Ziao. Marko Burcz. Jędrzejczyk. Piłkę na Wszołka. Jezus, dzisiaj tak ładnie spalony, kolejny spalony, złapany. Dobrze. Ucino. Wszołek. Prawa strona. Prawe skrzydło. Środek. I kurde, trzeba to wykorzystać. Kramer.
Żółtę kartkę zresztą dostał. I ostatnie minuty. No, pierwsza porażka będzie. Niestety będzie pierwsza porażka. Jeszcze chyba jedna z... Nie, koniec meczu. Pierwsza porażka w, w ogóle w Ekstraklasie. Niestety tak się to kończy, jeżeli się nie wykorzystuje dwie, dużo mm, sytuacji kluczowych w meczu. Niestety tu zespół dzisiaj bardzo mocno okazał się, na przykład bramkarz zespołu Górnika i tutaj również napastnik zespołu Górnika również wykazał się skutecznością, strzelając bramkę. Przykro mi, zaraz zobaczymy jeszcze tylko, która będzie pozycja w Ekstraklasie. Dobrze, moi drodzy, dzisiaj kończymy już ten odcinek. Niestety po tej porażce, która była bardzo dotkliwa i okazuje się, że niestety, ale spadam na czwartą pozycję, mając szesnaście punktów. Wygrał Śląsk, wygrał Widzew i wygrał Radomiak Radom. Mając y, y, teraz szesnaście punktów razem z Rakowem i Pogonią i Górnikiem po szesnaście punktów. Tu będzie naprawdę na tej górnej półce będzie ciężko się rozpychać, żeby uzyskać wysokie pozycje w Ekstraklasie. Ale ta walka będzie w następnych odcinkach, na które Was serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.